No witajcie moi mili. Rozwiązujemy kolejne zadanie z arkusza egzaminacyjnego do egzaminu ósmoklasisty z matematyki z kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku i aktualnie jesteśmy na zadaniu numer siedem. No to do dzieła. Przechodzimy sobie do zadania i czytamy, która z podanych niżej liczb nie jest równa trzy do potęgi piętnastej. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No i tutaj już musimy troszkę wiedzieć o tych potęgach, potęgach, ok? Kiedy potęgi dodajemy, kiedy mnożymy i tak dalej. No tego musicie się nauczyć, na pamięć w sumie. No ale polecimy sobie po kolei z każdym przykładem i spróbujemy to porozwiązywać. Czyli najpierw A, ok? Czyli mamy trzy razy trzy do czternastej. To jak inaczej to zapiszemy? trzy to jest po prostu trzy do potęgi pierwszej razy trzy do czternastej. I jak mamy te same podstawy, tak, czyli trójka tu i trójka tu, to te potęgi, te wykładniki możemy do siebie dodać. Czyli w tym przypadku to będzie trzy, jeden plus czternaście, czyli to się równa trzy do piętnastej. Czyli widzimy, że jest równe trzy, trzy do piętnastej, więc no to nie jest prawidłowa odpowiedź, bo musimy znaleźć tutaj liczbę, która nie jest równa, ok? To lecimy dalej. B. trzy do dziewiątej razy trzy do szóstej. Czyli tak jak poprzednio, podstawy mamy takie same, czyli piszemy trzy i tu sobie dodajemy. dziewięć plus sześć to jest trzy do piętnastej. No i podobnie jest to ta sama liczba, więc szukamy dalej. trzy do siedemnastej podzielić na dziewięć. U, tu już jest trudniej. No ale zapisujemy. trzy do siedemnastej podzielić na dziewięć to się równa. No trójka, spoko, wszystko fajnie, przepiszemy sobie trzy do siedemnastej. No ale ta dziewiątka nam tu przeszkadza i jeszcze dzielenie, prawda? Zawsze musimy pomyśleć, jak to zrobić, żeby sprowadzić coś do takiej samej podstawy. Tak będzie najłatwiej. Więc dziewiątka to jest wielokrotność trójki, prawda? Więc jak inaczej możemy zapisać dziewiątkę? Dziewiątkę inaczej możemy zapisać jako trzy do potęgi drugiej, prawda? Bo trzy razy trzy to jest dziewięć. To jest to samo. Właśnie musicie pamiętać o tym, że w matematyce musimy troszkę nieraz pomyśleć i bawić się tymi liczbami. Musimy jedno zamieniać w coś innego i tak dalej, żeby rozwiązać dane zadanie, ok? Tego będzie dosyć dużo.
No i dobra, więc kiedy mnożyliśmy ze sobą te liczby, to potęgi dodawaliśmy, a kiedy dzielimy, no to oczywiście odwrotność, czyli odejmujemy. Więc będzie trzy, siedemnaście odjąć dwa, to się równa trzy do piętnastej, czyli dalej to samo. No to lecimy sobie z przykładem D. trzy do piątej i to w nawiasie jeszcze do trzeciej. To też jest bardzo ważna właściwość potęgowania. Musicie sobie zapamiętać to, że kiedy potęgujemy potęgę, to to mnożymy ze sobą, ok? Te potęgi. Czyli to będzie tak, jakbyśmy e, zrobili coś takiego, że trzy do potęgi piątej razy trzy, ok? To ze sobą mnożymy. Więc to będzie też trzy do piętnastej, czyli dalej e, nie mamy swojego rozwiązania. Oczywiście wykorzystaliśmy wszystkie rozwiązania, więc wiemy, że ta odpowiedź E jest prawidłowa. No ale jeszcze sobie to rozwiążemy, ok? Żebyście zrozumieli, bo to jest dosyć ciekawy przykład. Więc mamy dziewięć do piętnastej podzielić na trzy. No i tak jak mówiłem wcześniej, musimy się skupić, żeby podstawy były takie same, ok? Z trójki, żeby zrobić dziewiątkę, no to nie będzie łatwe, więc łatwiej z dziewiątki zrobić trójkę. Więc jak to inaczej na-, zapiszemy? No, musimy najpierw trójkę podnieść do potęgi drugiej, ok? I dopiero wtedy podnosimy wszystko do piętnastej. Dobra, czyli podobny zapis jak był w D. I teraz dzielimy to przez trzy, a sama trójka to jest trzy do potęgi pierwszej, ok? I to się równa. Tutaj wiemy, że to musimy ze sobą wymnożyć, więc to będzie trzy, dwa razy piętnaście podzielić na trzy do pierwszej, czyli to się równa trzy do trzydziestej podzielić na trzy do pierwszej. A to się równa, teraz już sobie to odejmujemy, więc to będzie równe trzy do potęgi dwudziestej dziewiątej. Ok? Tak to będzie wyglądało. I możemy sobie to jeszcze sprawdzić na kalkulatorze. Jak sobie otworzymy kalkulator i może przejdziemy tutaj do kalkulatora bardziej zaawansowanego, to możemy sobie wpisać. Czyli wpisujemy sobie dziewięć teraz do potęgi piętnastej. Ok, to się równa dosyć wielka liczba. Teraz podzielimy to przez trzy. Zobaczcie, ile nam tutaj to wychodzi. Może to skopiuję. I teraz tutaj sobie to wkleimy. Dobra, i teraz weźmiemy sobie z powrotem kalkulator i spróbujemy to spotęgować, czyli wpisujemy trójeczkę, teraz do potęgi dwudziestej dziewiątej to się równa, jak sobie to skopiujemy i wkleimy tutaj, to zauważcie, że mamy dokładnie te same liczby, czyli znaczy, że wszystko działa prawidłowo. Ok? Liczby są naprawdę wielkie, także jak widzicie, nie moglibyśmy tego wykonać po prostu taką zwykłą metodą, że sobie obliczamy te liczby, tylko po prostu trzeba to zapisywać w ten sposób. No i dobra, super, mamy zadanie rozwiązane, wiemy jak to liczyć, nauczyliśmy się troszkę też jak używać kalkulatora tutaj zaawansowanego, jak wpisać te potęgi. Mam nadzieję, że Wam się to do czegoś przyda. No i do zobaczenia w kolejnym przykładzie.